Ale witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku o 18:30. Tym razem, jak widzicie, jesteśmy tutaj w bazie, że tak powiem, porywacza, tak, w bazie porywacza. Jak widzicie, tutaj jest jego kostium i słuchajcie, wpadłem na taki epicki pomysł, jak tutaj, że tak powiem, będziemy prankować, trollować tutaj całe palionowo, paliona, wujka, wszystkich na Palionowie, że tutaj jesteśmy porywaczem, bo zobaczcie, porywacz tutaj ma swój kostium. Nie wiadomo, moi drodzy, czy porywaczem nie jest ktoś z Palionowa. Być może jest to Kloc, może tak naprawdę to Palion i to on za wszystkim stoi, bo ja nie wiem naprawdę, kto to mógł być, albo wujek, chociaż nawet nie wiem, czy nie sam Szczypson, moi drodzy, nie jest porywaczem, bo to w sumie też, no, mogłoby być prawdą. Ja nie wiem, moi drodzy, ale ja biorę teraz ten strój tego porywacza i patrzcie, co będziemy dzisiaj robić, się zastanawiacie z tym strojem. Ano bardzo proste, założymy to wszystko na siebie i zobaczcie, moi drodzy, jak to wygląda. Patrzcie, jacy my jesteśmy straszni, upiorni. Muahaha, to będzie coś fajnego, ale to będzie epickie. Słuchajcie, teraz mam nadzieję, że się tutaj porywacz, znaczy może się w sumie obrazić, ale zostawimy mu tutaj. Zostawiłem porywaczowi tutaj ten jego stojak, ale sobie zabierzemy jego kostium cały. Jak widzicie, jesteśmy tutaj całym porywaczem. Ja sobie już tutaj przygotowałem lawy dużo, krzesiwo i trochę netherracku. TNT już niestety nie mam, a szkoda, bo wiecie, tyle wybuchów było, tyle wybuchów robiliśmy, że już nam się skończyło całe TNT. No nie mam ani jednego TNT. Jesteście w stanie to zrozumieć, moi drodzy? Nie mam ani jednego TNT, więc będziemy tutaj, idziemy na palionowo i będziemy tutaj prankować. Co będziemy robić? Będziemy robić pułapki z lawą, pewnie powiemy, że ma diaksy, może podpalimy kogoś. Wiecie, będziemy udawać, że jesteśmy porywaczem. Aha, jeszcze muszę tabliczki zrobić. To jest ważna sprawa, bo wiecie, bez tabliczek, no to trochę lipa. A tak to będziemy pisać, że jesteśmy porywaczem i zrobimy jakiegoś pranka, że typu może ktoś się zgodzi na sojusz, ale to będzie śmieszne i zabawne po prostu. No coś pięknego. Dobra, najpierw zobaczymy, czy nie ma DEYVa tutaj. W domku DEYVa, ale jak nie, to zrobimy mu pranka, jak go nie będzie, bo oczywiście jesteśmy porywaczem. Teraz w tym odcinku przebieramy się za porywacza, więc tak, tutaj niczego nie ma, więc wiecie co, ja myślę, że tutaj trzeba postawić, właśnie nie wiem, lawy bym nie chciał stawiać, ale może tak, wypełnimy mu cały domek tutaj netherrackiem, żeby chłopak miał tutaj problem z zejściem. I mam pomysł. Jak standardowo, jak wiecie, jest taka zasada, że jak wchodzimy do domu DEYVa, to mu tutaj elegancko wodę oczywiście usuwamy, więc usuńmy mu teraz wodę, postawmy netherracka, no i będzie mieć świetny, że tak powiem, żarcik na niego. To jest takie, wiecie, to już taki standardcik jest, że tutaj stawia się, zawsze tą wodę się wylewa. No dobra, czyli tutaj jest sprankowany David. Teraz chodźmy do Kloca, tylko chwila, Kloc tutaj, patrzcie, Kloc tutaj jest na tym, Kloc jest w domku, czekajcie. Musimy go jakoś sprankować, tylko tak, żeby nie widział. Najlepiej, mam pomysł. Może, napiszmy jakąś tabliczkę przed domkiem, tak, żeby nie widział. Napiszę mu tak, chodź do świątyni. W tej świątyni oczywiście jest piaskowca. I teraz tak, przynieś ze sobą, no powiedzmy, że 10 diamentów, 10 diamentów, 10 diamentów weźmiemy. Co prawda, jak już mówiliście, mam miecz neterytowy, ale wiecie, diamenty zawsze się przydadzą, ale ten miecz też dostałem od Kloca, jak się przebierałem za Pawła. Jak nie widzieliście odcinka, to go tutaj weźcie, obejście, bo to naprawdę będzie spoko sprawa. I teraz czekajcie, on chyba zaraz tutaj będzie czytać to. Tylko chwila, chwila, co my chcemy zrobić? Dobra, nie, przywitajmy się z nim, tylko zróbmy tutaj jeszcze ewakuacyjne wyjście na wszelki wypadek, żeby tutaj, wiecie, nie było żadnego przypału, jak coś to uciekamy. Jak coś to uciekamy z diamentami, dobra, zaraz.
Co mi tutaj chodzi? Co jest?
Co?
Co jest za tabliczki?
Czekajcie.
Chodź do świątyni, przynieś ze sobą 10 diamentów.
Patrzcie, dobra, skapnął się.
Ale od kogo to jest wiadomość niby? Kurde. To DEYV?
Nie, czekajcie, musimy tutaj dać sojusz.
Synek?
Musisz dać 10 diamentów. Diamentów, dobra.
Kurde, kto to napisał?
Mam nadzieję, że do świątyni zaraz tutaj przyjdzie i zobaczymy, czy czekajcie, może tutaj się pojawimy.
Świątyni. <gasps> Co? Jezu, co tam jest?
Dobra, będzie chciał nas nie zaatakować tutaj.
Tam jest ten frajer. Tam jest ten frajer.
Zobaczymy, czy przeczyta tabliczki, to będzie bardzo ciekawe.
O nie.
Może nam się uda 10 diamentów.
Jak on tutaj nakryje zaraz.
Dobra.
To ten frajer jest.
Nie, dobra, tutaj musimy jakoś tak...
Chyba mi wziął.
Czekajcie, czekajcie, damy mu coś na zgodę.
Frajerze walony, co ty tu robisz?
O nie, o nie, o nie, o nie!
Co ty tu robisz, frajerze walony?
Tutaj tabliczki, ja mu pokażę na tabliczki, tutaj na tabliczki mu pokażę. Może tego, może się tutaj nie skapnie. Tutaj, tutaj.
Musisz dać 10 diamentów.
Tutaj. O.
Jaki coś nigdy?
Co? Jak to jest? O nie, mój dobra, szybko, ucieczka, musimy szybko uciec.
To z tobą nigdy.
Tutaj lawę wylewałem mu szybko.
I go zabić.
O nie, o nie, nie udało się, musimy uciekać. Musimy uciekać, moi drodzy.
Kurde, się walon odpalił.
Nie udało się z sojuszem. O nie, a myślałem, że będzie sojusz. Myślałem, że dostanę 10 diamentów.
Co za frajer.
No nie.
Gdzie on jest?
O nie, szybko, dobra, musimy tutaj netherracka postawić.
Tam uciekł.
Może zapalimy mu tu coś. No czekajcie, czekajcie. Może wiem, mam pomysł.
Jeszcze mnie chciał wykiwać.
Nie no, pranka zrobię.
Na 10 diamentów, co za frajer.
Pranka zrobimy tutaj. Pranka tutaj szybko w domu, może mu spalimy dom, mam pomysł, dobra, szybko. Jak nie dasz 10 diamentów, 10 diamentów. O nie, on już tutaj jest. 10 diamentów.
Kurde, jaki 10 diamentów?
Albo palę ci dom.
Nigdy mu tyle nie dam. Nigdy bym ci tyle nie dał.
Dobra, szybko, szybko, o nie, o nie, on już nas bije.
Co? Dom, ty wywalaj stąd, frajerze.
O nie, szybko, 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 trzeba uciekać.
Wywalaj stąd, frajerze.
Nie, dobra, moi drodzy, musimy to zrobić. Trochę mu tak, ale nie wszystko, spokojnie, nie jesteśmy tacy mega źli. Spalimy mu tylko troszkę tego domku, tak? Tyci, tyci, on tutaj nas goni, nas goni cały czas, o nie, on ma lepszy miecz, moi drodzy. Tak być nie może, tak być nie może, słuchajcie, słuchajcie, szybko tutaj, dobra, wchodzimy tutaj, podpalimy trochę domku i szybko, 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 O nie, uciekam!
Kurde, wywalaj z mojego domu! Wywalaj z mojego domu!
O nie, dobra, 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 przepraszam!
Mogę ci dać jednego diamenta i nic więcej.
Dobra, o nie, o nie, o nie, dobra, moi drodzy, koniec, dobra, szybko, bo... Ej, bo my tutaj, o nie, bo to się wszystko pali!
O kurde, co za frajer.
O nie, dobra, nie chcieliśmy tego zrobić!
Co za frajer!
Dobra, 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 chwila, szybko, szybko, musimy tutaj ugasić ten ogień cały, bo to będzie naprawdę nieprzyjemnie. Czekaj, nie, nie, ja, czekaj, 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 ja jestem synem Paliona, szybko, szybko!
Wywalaj z mojego domu!
Jestem synem Paliona!
Ja walę się podpalił wszystko.
Chwila, chwila, o nie, o nie, szybko, musimy pokazać.
Co za fajfus.
Musimy pokazać, że jesteśmy synem Paliona i to wszystko szybko ugasić. Dobra, halo, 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 cześć, patrz, to ja jestem, patrz.
Halo? Co ty robisz, synek? Co to miało być?
Co? To znaczy, ja ci powiem, o co w ogóle chodzi.
Tylko mi nie mów, że się przebrałeś do tego frajera.
Dokładnie, posłuchaj, zobacz, pa, teraz jestem porywaczem, taką, juhu, moi drodzy, to jest tak epickie, tak się świetnie bawiłem, tylko wiesz co, te 10...
Ja walę, synek, ty jesteś nienormalny. Ty jesteś, synek, nienormalny! Ty jesteś nienormalny, synek.
Ale spokojnie, spokojnie, to wiesz, 10 diamentów to było dla mnie, nie dla porywacza, więc nawet...
Tak, chciałeś mnie okraść na 10 diamentów. Fajne zabawy masz, synek.
No tak, no...
Weź w ogóle. Się wal.
Ale posłuchaj mnie, chciałem dobrze, naprawdę chciałem dobrze. Tutaj, ja nie chciałem ci spalić tego domku, czekaj, zaraz ci odbuduję tutaj wszystko.
Tak. Domku nie chciałeś, ale chciałeś zabrać diamenciki, które nie były twoje.
Nie, jak tylko, posłuchaj mnie, jak tylko zobaczyłem, że ci się pali dom, to pomyślałem, że prank już się skończył, moi drodzy, bo to już naprawdę za daleko by poszło. Ale wiesz co, no chciałem tak cię sprankować,
Prank. Fajne masz pranki, synek. Bardzo fajne pranki masz.
Ej, czekaj, ej, patrz, pali mi się chata, chata mi się pali, pa!
O kurde, co jest?
Ja cię kręcę, własny prank, sprankowałem się na siebie, o nie, szybko, szybko, szybko.
Ja walę, synek, coś ty narobił.
Dawaj, masz wodę, ja szybko wodę biorę.
Mam.
I ją tutaj wylewam, wylewam wodę, szybko, szybko, szybko. O nie, szybko, szybko, chata mi się spaliła. Ty, cała chata.
Coś ty zrobił, synek. Kurde, masz takie zabawy. To twoje zabawy się kończą potem, kurde, tragedią.
O nie, no nie, przepraszam cię, ale to miało być dobrze. Wiesz, miałeś to ugasić, wszystko miało się to dobrze skończyć, a skończyło się tak, że spaliłem pół chaty swojej. No wiecie co, mam za swoje chyba. Jak widzicie tutaj.
No i jak to teraz wygląda, synek? To jak to wygląda?
No wygląda to, no dobra, no naprawimy to.
Tragicznie.
Nie bój żaby, ty tutaj, damy radę, jakoś odbudujemy to i może będzie, wiesz, tutaj elegancko wszystko, tylko najpierw, wiesz co, ja myślę, że trzeba się pozbyć tego kostiumu. Co to, ej, skąd tutaj jest, czekaj, skąd to jest Ender Chest?
Ej, co to jest?
Skąd to się to wzięło? Ty,
To chyba sobie ja robisz. Skąd ty to masz?
ja tego nie mam, to, nie wiem, czy to porywacz postawił, skąd to się w ogóle wzięło?
Stary, trzeba to zniszczyć.
Co to zniszczyć? No dobra, to zniszcz to szybciutko, dobra.
Do lawy z tym, do lawy z tym. Gdzie jest lawa?
Ja cię kręcę, dobra, szybko, wiesz co?
Tam jest lawa, ja wiem, gdzie jest lawa, synek.
Czekaj, ja mam, aha, masz lawę? Dobra, bo ja też mam lawę, czekaj.
Skąd ty w ogóle takie coś wziąłeś? Ja nie mam pojęcia.
Masz tam lawę gdzieś, bo ja tutaj mam na przykład w wiaderku.
Mam, tutaj blisko jest lawa, spokojnie.
A, o nie, uważaj, creeper, wysadzi! Bum!
O kurde, o kurde, o nie.
Nie no, spokojnie, spokojnie.
Dobra, walić to. Synek, tutaj jest fajne miejsce, w którym to na pewno zniszczymy.
Masz rację. Tak. No, no. To jest prawda, tylko to jest...
I powinniśmy też zniszczyć ten strój, który masz, ale wydaje mi się, że...
Tak, tak, to jest dobry pomysł, słuchaj, ja chyba go też zniszczę, żeby tutaj nie było. A w ogóle wiesz co, powiedz mi, bo ten strój mógł się tak naprawdę przebrać każdy. Czy ty podejrzewasz, że ktoś mógłby się przebrać za porywacza i specjalnie tutaj porwać kogoś, wiecie?
Ej, w sumie dobry pomysł masz w sumie.
No właśnie, zobacz, bo na to trzeba naprawdę, ale to naprawdę uważać.
Co jak ktoś jest porywaczem? Wiesz, jakiś palion, albo na przykład David, albo może ty jesteś porywaczem, co?
Stary, może to jest DEYV, kurde. Ja właśnie podejrzewam tego flaka od początku.
A ty nie jesteś porywaczem. Patrz, spójrz mi tutaj prosto w oczy.
No nie no, coś ty.
No faktycznie, no nie wyglądasz jak porywacz.
Nigdy.
Dobra.
Nigdy bym się nie ubrał na takiego frajera.
Masz rację, posłuchaj, to jest, wiesz co, ja myślę, że to trzeba spalić. To trzeba po prostu jednoznacznie spalić.
Dobra, pal to, pal to, pal to.
Uwaga, palę to wszystko.
Już na moich oczach.
Tutaj, jeden przedmiot, drugi przedmiot.
Głowa, buty,
Tutaj, uwaga, głowa porywacza.
napierśnik i głowa, głowa, dawaj.
Hop. Wyrzucona, wszystko.
Jest. Ja mam tego frajera.
Wszystko wyrzuciłem, moi drodzy. No, a wiesz, ile mnie tutaj kosztowało zachodu? Tutaj ja tyle żelaza zużyłem na te wiaderka wszystkie. Naprawdę, no. Ale wiesz co, no musiałem tutaj spróbować cię sprankować.
Co?
Ja widzę, nie chciałeś sojuszu.
Nie podoba mi się twój prank. Nie podoba mi się ten prank.
Dobrze, że nie chciałeś sojuszu. Dobrze, że nie chciałeś sojuszu, bo jakbyś chciał sojusz z porywaczem, to bym się tutaj, wiesz, zastanowił porządnie, czy po której stronie ty jesteś, czy ty jesteś po stronie porywacza, czy ty jesteś po stronie tutaj naszej, po stronie Paliona, bo tu wiesz, to ja bym się tutaj, powiem ci szczerze, nie wiem, czy byśmy byli kumplami, inaczej byśmy rozmawiali.
No. Widzisz, no. Nie, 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 jestem normalny. Kurde, dalej masz ten miecz. Nie podoba mi się to.
Co? Wiesz co?
Nie podoba mi się to, synek.
Ale co ci się nie podoba? No to był mój miecz tak naprawdę.
Że mi ukradłeś mój mieczyk, na który ciężko harowałem dwa całe dni.
To prawda, posłuchaj, przebrałem się tutaj za Paliona i tutaj ukradłem sobie, tak, tak.
Co? Co?
O, dobra, nie, spokojnie, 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 ale czekaj.
Chyba se jaja robisz teraz, synek. Chyba se zrobisz ze mnie jaja teraz.
Nie, przestań, pomocy! Szybko, szybko, musimy uciekać, moi drodzy.
Przebrałeś się za paliona.
Nie, szybko musimy uciekać, nasz netherytowy miecz, nie zdążę, nie zdążę.
Nie.
Dobra, szybko, łódka, łódka, łódka.
Oddawaj ten miecz.
Nie, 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 tak być nie może.
Oddawaj go.
O nie, o nie, o nie, szybko, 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 uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Oddawaj go.
Dobra, dobra, moi drodzy, nie, nigdy nie damy mu miecza, nigdy nie pozwolę, żeby ten miecz padł w ręce Kloca.
Kurde.
To jest mój miecz, mój netherowy miecz piękny, śliczny.
Jaki twój miecz? Jesteś opętany, synek. Jesteś opętany.
Nie wiesz, jakie opętanie, to jest normalny miecz, super. Zabija na hitaj.
Porywacz cię opętał, jeszcze ci na twoją stronę zaraz przeniesie, kurde.
Co, nieprawda, tak nie było. Czekaj, spokojnie, ale uspokój się, możemy to jakoś rozwiązać. Nie, dobra, dobra, czekaj, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, dobra, łap, łap go, łap go.
Nie, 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 nie interesuje mnie to, synek. Nie interesuje mnie to.
Dobra, łap ten miecz, to jest twój miecz, okej, tylko mi pomóż zabić tego pająka. Pająka mi zabij, pomóż.
Ja rozumiem, że to jest, synek, że ty nie miałeś takiego miecza wcześniej, ale synek, tak się nie robi, tak?
Co? No ja wiem, ale posłuchaj, no.
To nie jest miłe. Nie powinno się kraść, tak? Tak samo diamenciki.
No ale ja wiem. Co, no diamenciki.
Mogłeś powiedzieć, mogłeś przyjść do Kloca powiedzieć: Kloc, daj mi dwa diamenciki, bo potrzebuję na kilo.
A co, dałbyś mi dwa diamenciki.
Ja wtedy wyjąłbym swoją miłą rękę i bym ci dał. Ale nie, że ty masz kurde kraść, synek, ty jesteś jakiś nienormalny.
Co? Dobra, czekaj, bo to jakaś apokalipsa zombie jest. Chodź szybko, schowam się do domku twojego, dobra. Wiesz co?
Dobra, chyba poszli frajerzy.
Dobra, poszli, nie no dobra.
Kurde, dwa jest.
Zamknij ich tutaj, szybko, szybko, trzeba ich tutaj zamknąć. Zamkniemy.
Trzeba go zabić, dobra. Synek, no i wracając, nie możesz kraść, rozumiesz, to jest złe, to jest złe.
Dobra. Tak mówisz? Wiesz co? No, masz rację, dobra, to następnym razem po prostu poproszę cię o 38 diamentów i mi dasz, dobra?
<laughs> O 38 chyba cię powaliło.
Czekaj. No, znaczy to jest <laughs> ja nie wziąłem tych diamentów, to było 18 diamentów, takie jakie było. To nie ja brałem.
No nie, jeszcze mam 10, ale to nie dam ci ich.
No. Dobra, moi drodzy, posłuchajcie, to jak widzicie był prank. Nie było DEYV'a, ale sprankowaliśmy byśmy go. Nie było też Paliona, ale jego chata też została zniszczona kompletnie i doszczętnie. Wpadajcie na kanał Kloca. Ja bardzo dziękuję wam za oglądanie odcineczka i widzimy się już jutro o 18:30. Na razie, pa, pa!